Siemano, z tej strony M B N i zapraszam was na moją nową serię pod tytułem M B N Poleca. Więc tak, na czym będzie polegała seria? Jak w tytule będę polecał mało znane kanały poniżej, e, stu widzów. Czyli tak jak, czyli na przykład pięćdziesięciu iluś, dwudziestu iluś, dziesięciu iluś, no tak poniżej stu, może trochę więcej. E, tak, może zacznijmy informacyjnie, czyli kiedy odcinki będą się ukazywać. Sądzę, sądzę, że będą dwa w tygodniu, aczkolwiek nie jestem tego pewny, czy akurat nawinie mi się akurat kanał. Kanałów jest dużo, wiem o tym, ale nie każde są dobre do polecenia. Em, dalej, co dalej? Mm. <laughs> Teraz zapomniałem, a miałem taki dobry tekst. O, aha, e, pod tym, jeżeli chcecie, żeby wasz kanał dostał się, e, do M B N Poleca, e, radzę napisać do mnie na P W i do tego ma każdy, czyli moi widzowie, tak, wy, możecie, mm, podesłać mi, e, wasz akurat kanał na P W, żebym go sprawdził, ocenił i czy dostanie się do M B N Poleca, zależy od was, zależy jak się przygotujecie na moją wizytę. Em, a także wy, którzy oglądacie to, a mnie nie subskrybujecie, serdecznie zapraszam do subskrypcji. Em, możecie podsyłać, em, filmy, tak jak moi widzowie, e, pod ten filmik z jakimś gameplayem, let's playem, no. I tak, e, jakie filmy toleruję, znaczy jakie kanały toleruję? Toleruję k-, wszystkie kanały. Mogą to być let's play, inaczej zagrajmy w, vlog, vlogi, g-logi, audiologi, e, mogą to być jakieś, nie wiem, widziałem kanały kulinarne, widziałem, e, kanały dziewczyny, jakie prowadzą makijaże. Dosłownie wszystko. Ja tu wszystko, jeżeli jest dobre, jeżeli jest interesujące, em, jeżeli jest pomocne, po-, te poradniki, ja dosłownie wszystko zobaczę i zobaczę, czy warto, czy jest dobra jakość, czy jest dobra jakość filmu, jakość dźwięku, czy nie jest nudne, to jest po pierwsze. E, będę oceniał, e, bardzo uważnie jakość filmu, w sensie też, no już o tym mówiłem, ale jeszcze raz powtórzę, w sensie, e, ile pikseli mają, czy mają dużo, czy jest w H D, czy niżej. E, będę dokładnie wszystko sprawdzał, będę sprawdzał, em, jak się staracie, czy macie zamiary jakoś urozmaicać swoje kanały. Em, tak. No to, to byłoby na tyle. Pamiętajcie, P W na moją prywatną wiadomość. Jeżeli ktoś nie wie, gdzie jest, to, e, tutaj. Właśnie tu. Tu macie taką strzałeczkę, ja sobie nie mogę wysłać wiadomości. Tutaj wyślij wiadomość. E, tak.
E, co dalej, co dalej, co dalej. E, pierwszym kanałem, który chciałbym serdecznie polecić, e, jest e, kanał WaszaDemi, albo Demi, zależy jak się woli przedstawić. Em, tak, jak widać, już, już ma dwudziestu sześciu widzów, całkiem ładnie jak na start, a także czterdzieści siedem wyświetleń e, filmów. E, dobra, co mnie ujęło w jej kanale? Po pierwsze, e, bardzo sobie cenię e, to, że dziewczyny e, też sięgają e, na taki s-, e, tryb nagrywania, e, czyli chodzi mi o dokładnie o gry. E, rzadko, znaczy rzadko widuje się e, dziewczyny, które nagrywają e, gry. Mogę wymienić kilka na przykład. I muszę teraz zasłonić e, gadu gadu. Bardzo wam dziękuję, że mi teraz przerywacie. Lepiej wyłączę, żeby tutaj nic nie przeszkadzało. Um, tak. Um, straciłem wątek przez T G G. Fuck. <laughs> e, a, może kilka ich wymienię. E, są to dość znane kanały. Jeżeli nie znacie... Nie, nie będę teraz mówił, że zapraszam, ale e, <laughs> no sami zobaczycie, jak, jak będziecie chcieli. Wymienię kilka na przykład takich kanałów bardziej znanych typu Shante, Ma-, Magdalena Maria Monika, um, Kremówka, Dusia. No jest trochę kanałów. Jak o, o jakichś zapomniałem, możecie mi popra-, poprawić w komentarzach. Aczkolwiek nie musicie, bo to nie jest o tych kanałach, tylko o do, Demi. E, więc tak, jak widać, e, Demi tutaj, mm, zaraz, ma dwa filmy. Ma Demi gra w, Sil-, w, Si-, w Silent Hill jeden, jeden, już dwa odcinki, pierwszy, drugi odcinek. I co mnie zaskoczyło w filmikach, że nie zaczęła Minecraftem. Ha, teraz wszyscy nowi let's playerzy, zagrajmerzy, zagrajmerki, let's playerki <laughs> zaczynają przeważnie teraz Minecraftem, ale miło widzieć, że Demi właśnie zaczyna od horroru Silent Hill. Gra dość, powiem, no trzeba powiedzieć, że jest stara. To też e, bardzo mnie ujęło, że zaczyna od starej gry. Em, od takiej, e, można powiedzieć, e, perełki gier na P S X-a jeszcze. Dobrze mówię, że na P S X-a ta gra. Chyba tak. E, nie bijcie mnie za to, jak się pomylę. E, no, bardzo mnie to ujęło. E, w szczególności. A teraz przejdźmy do e, filmu, do małej prezentacji. Puszczę tak może mm, trzydzieści do dwudziestu sekund e, gameplayu. I to jest taka mała, tak, taka mała próbka, <laughs> nie no, taka mała próbka specjalnie e, dla was, żeby was zachęcić, e, żeby, um, żebyście sami weszli i zobaczyli. Więc ja się teraz przyciszam i słuchajcie.
Aha. Co się dzieje? Gdzie biegnie? Gdzie ty biegniesz? Jest. Dobra, idziemy za nią. Teraz spróbujemy nie stracić jej oczu. Nie, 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 zaczekaj, no zaczekaj na mnie, dziecko! Jesteś moim dzieckiem, jak możesz mi uciekać? No ja nie wiem. Tak, próbuję rozładować emocje, napięcie, tak. Na razie idziemy, śnieg pada. Grafika nie jest może super, ale to jest w końcu pierwsza część. No, Silent Hill, no to jest klasyka, tak? O, o, nie podoba mi się ten dźwięk. Czy ja dobrze idę? Nie wiem, boję się tam iść, wiecie? Szalenie się boję tam iść. Może tu powinnam iść.
I co było dalej, zobaczycie, jak wejdziecie i sami ocenicie. Więc tak. Ym, to było na tyle coś e, o tym kanale. E, więc tak, serdecznie polecam kanał WaszaDemi. E, link do jej kanału będzie w opisie filmiku. I bardzo serdecznie zapraszam do lajkowania, do subskrybowania, a także miłego i serdecznego komentowania. No i to było na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie mój i jak i jej kanał. E, dawajcie łapki w górę. Na razie, cześć i czołem. Narka ludzie, pa pa. I, I pamiętajcie, jeżeli chcecie, żeby wasz kanał dostał się do tego otóż to, do, otóż, o, do, do, tfu, do otóż tej serii, filmik z waszym gameplayem, vlo, vlogiem, chillogiem, audiologiem i i t p i t d e, w odpowiedzi wideo. Wszystkie odpowiedzi wideo potwierdzam. E, to też jest szansa dla was, żeby się zareklamować w jakimś sensie. Albo piszcie na P W e, z wasz, e, na przykład e, e, w nagłówku ma być e, M B N Poleca. No i czy polecisz mój kanał, albo to, albo to. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. I pamiętajcie, przyszykujcie się na moje przyjście. Mogę tam być za godzinę, mogę tam być za dwie, mogę tam być za tydzień, mogę być nawet teraz. Więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie blony, dawajcie w górę. Na razie, cześć i czołem. Na razie ludzie, pa pa.